Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry we wtorek. Moim i Państwa gościem jest wojewoda zachodniopomorski Adam Rudawski.
Dzień dobry.
Panie wojewodo, gdzie jest fala powodziowa?
No, fala powodziowa jest teraz w Lubuskim, zbliża się do naszych granic i planujemy, że gdzieś w środę, w czwartek stan wód się zacznie podnosić, a w weekend będziemy mieli te najwyższe stany.
Czyli to wszystko nam się przedłużyło, bo to pierwsze prognozy mówiły o tym, że ta fala będzie już w poprzedni weekend u nas.
Tak, to prawda, ale ze względu na to, że jest użyte bardzo dużo basenów retencyjnych, dużo specjalnych basenów, takich, które opóźniają tą falę. Dzięki temu fala się wydłużyła, ale też płynie wolniej.
Gryfino, Żabnica, Bielinek, tam mamy worki z piaskiem. To wystarczy, czy to wręcz za dużo? Dmuchamy na zimne.
To jest ponad 20 miejsc i to jest absolutnie dmuchanie na zimne. Wszystkich mieszkańców uspokajam. Prognozy pogody dotyczące i wiatru, który zapobiega nam cofce, oraz prognozy pogody opadów są dla nas bardzo korzystne i najprawdopodobniej nie będziemy mieli żadnych większych zdarzeń. No ale oczywiście dmuchamy na zimne. Oczywiście w tych kilkunastu miejscach przygotowujemy worki, przygotowujemy podwyższenia wałów, WOT, OSP pracowała i pracuje cały czas już od tygodnia.
Bo co jest w tej chwili groźniejsze dla nas? Przelewanie się przez wały wody, czy przesiąkanie?
Najgroźniejsze jest u nas przesiąkanie, dlatego że wiemy, że ta fala przychodzi później, ale będzie dłuższa, będzie miała, przechodzić będzie przez nasze województwo około tygodnia albo nawet dłużej. I największym niebezpieczeństwem jest przesiąkanie wałów. To znaczy ta woda, kiedy będzie długo oddziaływać na wały, może wyszukiwać drobne miejsca, czy powstawać mogą drobne przecieki i to jest dla nas największe zagrożenie, dlatego w pogotowiu jest 600 wotowców oraz wojska operacyjne, które w tym momencie będą dbały tylko o to, żeby monitorować i miejsca ewentualnych przecieków natychmiast naprawiać. Mamy zadysponowane też helikoptery, big bagi. Wszystko będzie się odbywało w takim drylu wojskowym jak na południu.
W Gozdowicach brakuje w tej chwili 14 cm do stanu ostrzegawczego, ale mamy jeszcze stan alarmowy i to nie oznacza też, że ten stan alarmowy oznacza już, że woda się przelewa.
Właśnie to wymaga wyjaśnienia. Stan alarmowy to jest takie miejsce, gdzie faktycznie sytuacja staje się poważna, ale ponad stan alarmowy u nas, jeżeli będzie metr, półtora wody, nic nie powinno się wydarzyć i przez wały woda nie powinna się przelać. Tych kilka miejsc takich tradycyjnych jak Bielinek, Gryfino czy Wyspa Pucka to są miejsca, na których szczególnie zwracamy uwagę i mamy nawet na wszelki wypadek plany ewakuacyjne, ale naprawdę dzisiejsze prognozy pogody oraz modele hydro pokazują, że ta woda będzie 80 centymetrów, może metr ponad stany alarmowe, a to nie oznacza przelewanie się przez wały.
No właśnie, bo według prognoz dzisiaj kolejne 10 cm, Ale do czwartku już nawet 80 cm wyższa woda.
Tak, między 80 a 1,20 m takie mamy teraz modele hydrologiczne i powiadam, no gdyby tak się utrzymało, to nic się nie powinno wydarzyć, ale naprawdę dmuchamy na zimne, dlatego zamykamy drogi, dlatego cały czas pracują wotowcy, dlatego uzupełniamy czy podwyższamy wały, no tak, żeby absolutnie uspokoić mieszkańców.
Mhm. Są takie obrazki w internecie, jak rzeka czysta wpada do Odry. Obrzydliwie to wygląda. Ta woda, która płynie do nas, to jest no, brud.
To będzie następne zagrożenie, to jest rzecz, którą nie wszyscy wiedzą, czy jakby wyobrażają sobie, że to nie jest istotne, a to jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że tam płyną zanieczyszczenia. Przygotowane mamy u nas szczepionki już na dur brzuszny, na tężec. Mamy przygotowane też systemy dezynfekcji studni oraz wodociągów, dlatego że pierwszą rzeczą, która przy wylaniu poprzez wały, no to jest zamykanie studni, zamykanie wodociągów, ale potem natychmiast trzeba je dezynfekować. Również na to jesteśmy w Zachodniopomorskim przygotowani.
Nawet jeśli woda nie wyleje, to może być woda brudna albo skażona w kranach?
No nie, to jest niemożliwe, ale oczywiście jeżeli chodzi o wodę, to będzie zakaz pobierania wody, kąpania się, zakaz łowienia ryb, no to to są rzeczy oczywiste, ale jeżeli ona nie wystąpi z kranów, nie zostanie zalana, nie powinno być żadnych problemów z wodą. Oczywiście, gdyby tak się zdarzyło, to wszystkie rzeczy są komunikowane natychmiast. Takim miejscem komunikacyjnym, który jest najszybciej dostępny, to są media społecznościowe Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego i strona internetowa urzędu.
A w tej chwili też mamy zakazy dotyczące przebywania na wałach, ale też latania nad wałami.
Tak, mamy też zakaz żeglugi na wałach, czyli nie wolno już pływać prywatnymi łodziami, nie wolno latać dronami i oczywiście nie wolno też jeździć po wałach, no bo to może powodować zniszczenia.
Mhm.
Mieliśmy taką jedną sytuację, gdzie wał został zniszczony właśnie przez pojazdy.
A proszę powiedzieć, czym grozi latanie nad wałami? Przecież dron krzywdy nie zrobi. Skąd ten zakaz?
To jest zakaz dlatego, że jedną z elementów akcji takich obserwacyjnych czy akcji zarządzania kryzysowego są zdjęcia z dronów. Tych dronów wojsko i policja ma dosyć sporo i ten zakaz jest po to, żeby nie zabierać tej przestrzeni dla profesjonalnych dronów, które oceniają sytuacje hydrologiczne. Tak? Po prostu chodzi o to, żeby te drony się tam nie zderzały, żeby nie było też takiej no, turystyki powodziowej, czego bardzo nie lubimy, dlatego że ona przeszkadza po prostu w takiej normalnej pracy policyjnej i wotowskiej.
Mhm. Widzę, że ma pan mnóstwo notatek. Rozmawialiśmy też przed wejściem na antenę, że dzisiaj kolejne spotkania, kolejne zarządzenia, kolejne spotkania kryzysowe, tak? I o 9:00 to zachodniopomorskie, i o 14:00 ogólnopolskie. Proszę powiedzieć kilka zdań na ten temat.
Tak. Od wczoraj codziennie odbywają się sztaby kryzysowe wojewódzkie z uczestnictwem powiatowych zespołów zarządzania kryzysowego. Codziennie my informujemy o prognozach i modelach hydrologicznych, a w powiatach informują nas o przygotowaniach i o tym, czy są gotowi. Jednym z takich decyzji, którą podjęliśmy wczoraj, to jest zamknięcie czterech dróg, to jest Kaleńsko-Szumiłowo, Chlewice Porzecze, Gryfino-Mescherin i Osinów Dolny Stary Kostrzynek. Od jutra zaczniemy zamykanie tych dróg, też dla bezpieczeństwa, żeby gdyby coś się wydarzyło i gdyby ta droga była zalana, no żeby ktoś po prostu tam nie utknął.
Mhm.
Mamy też zorganizowaną czy przygotowaną już akcję ewentualnych, przypominam, ewakuacji. To jest w miejscowościach południowych, w Gozdowicach, w innych miejscach, tam kilka czy kilkanaście domostw może być zagrożonych, ale na to są przygotowane miejsca w szkołach okolicznych i w Szczecinie też pamiętajmy, że ta Wyspa Pucka, gdzie przebywa około 4000 osób, również mamy plan gotowy, wyznaczone miejsca, gdyby taka rzecz się zdarzyła. Mamy też pełen przegląd szpitali w Zachodniopomorskim. Gdyby się okazało, że z jakichś przyczyn wyłączono tam będzie, bo zalania nie spodziewamy się, szpitale są w takich miejscach, gdzie zalań nie powinniśmy się spodziewać, ale być może zostanie wyłączony prąd, może będzie utrudniony dojazd do tego miejsca.
Mhm.
Wczoraj przeprowadziłem rozmowę z szefem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego i jesteśmy przygotowani do ewakuacji ewentualnie chorych z miejsc, gdzie zabrakłoby prądu bądź wody.
Czyli szykujemy się do powodzi, której prawdopodobnie u nas nie będzie, ale lepiej być gotowym.
No właśnie tak robimy, szykujemy się przy okazji. Taka dobra rzecz dla zaangażowania tych wszystkich środków, które mamy, jest taka, że no, trenujemy też tą sytuację kryzysową, ale pamiętajmy, że my jesteśmy bardzo doświadczonym terenem takim zalewowym, odcofkowym, to znaczy wynikającym z cofki i wszystkie te miejsca są naprawdę dobrze przygotowane i komunikacyjnie. Ludzie dokładnie wiedzą, gdzie te rzeczy mogą się wydarzyć.
Dzieci z dotkniętych powodzią terenów przyjadą do naszego województwa. Kiedy to się wydarzy? Jak ta współpraca wygląda? Gdzie pojadą?
Jeżeli dobrze już, to dzisiaj <laughs> przyjadą do Połczyna Zdroju. Tam będzie około 60 dzieci z południa, które przyjadą i wspólnie z marszałkiem województwa udało się zorganizować ten przyjazd. Planujemy jeszcze około 30 miejsc. Te rzeczy są na bieżąco domawiane, dogadywane na południu. No, zależało nam na tym, ponieważ jesteśmy tym miejscem, gdzie no, na razie nie doświadczyliśmy takiej tragedii, co więcej, raczej jej nie będzie. To ta solidarność chyba jest wymagana i powiem szczerze, że taka energia, jaką mieszkańcy Zachodniopomorskiego, Szczecina wykazali, natychmiast dzwoniąc, natychmiast proponując swoją pomoc, jakby zainspirowała nas do tego, żeby tą pomoc trochę skoordynować. Stąd numer telefonu w Urzędzie Wojewódzkim, który mówi co, gdzie, kiedy można przynosić.
Co jest potrzebne, co już nie jest potrzebne.
Mhm.
No taka koordynacja, która wynika tylko z energii mieszkańców, za co bardzo wszystkim mieszkańcom dziękuję.
I gdzie dzwonić? Pod jaki numer?
Nie, z pamięci nie powiem, ale numer jest oczywiście na stronach internetowych Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego.
Okej.
Bardzo proszę, między 8 a 20 codziennie jest czynny.
To ten numer też znajdziecie Państwo niedługo na stronie radioszczecin.pl. Ja słuchaczom dziękuję. To nie oznacza końca rozmowy. Przenosimy się w tej chwili do internetu. Zapraszam na radioszczecin.pl.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Panie wojewodo, jeszcze chciałbym zapytać o tą pomoc właśnie, bo tak jak kilka tygodni temu mieliśmy bardzo popularny taki filmik, gdzie tam pani pokazywała tutaj hotel, tutaj recepcja, tu. To tak mam wrażenie, że dzisiaj jest tu zbiórka, tu zbiórka, tu zbiórka, tu zbiórka.
Tak.
Tych zbiórek jest tak dużo, to jest w tej chwili modne takie zbieranie. No wszyscy zbierają. Czy to jest potrzebne?
No, moim zdaniem potrzebne. Pamiętajmy, że oczywiście teraz, kiedy już na przykład uruchomiono wodociągi w tych miejscowościach, to na przykład już wody nie potrzeba.
Mhm.
To od razu <laughs> apeluję, że woda już nie jest potrzebna, bo w większości miejsc wody jest wystarczająca ilość, ona pojechała. Uważam, że ta pomoc była realizowana na dwóch poziomach. Takich, gdzie gminy bezpośrednio z gminami się kontaktowały i mniejsze busy jeździły bezpośrednio, oraz na takim wojewódzkim szczeblu. My na Hryniewieckiego mamy taki duży, duży magazyn i tam już 3 tiry pomocy wyjechały na południe.
Mhm.
To jest uzgadniane, jadą do tych specjalnych hubów albo do wyznaczonych miejscowości.
I jednocześnie na filmikach z tamtego regionu widać, że na przykład wśród darów jest alba na pierwszą komunię świętą. No to takie rzeczy bywają.
No to, no tak, ale po to jest między innymi ten telefon. Co do zasady ubrań akurat teraz nie oczekiwaliśmy. Oczekiwane były właśnie rękawice, gumowce i oczywiście wszystko jest potrzebne nowe. Na początku woda i żywność. Teraz już raczej takie rzeczy dotyczące sprzątania, czyli narzędzia, czyli odzież ochronna.
Mhm.
To są rzeczy, które teraz są potrzebne i powiem szczerze, że tym razem naprawdę ta pomoc była zorganizowana dobrze i tak jak mówię, my wysłaliśmy już 3 czy 4 tiry dokładnie takiej pomocy. I oczywiście myślę, że ona już powoli będzie wygasać, ale no to fajnie, że ludzie chcą pomagać, a czasami to, że ktoś daje jakąś rzecz, która jest jemu niepotrzebna, to też robi to z odruchu serca. No ale my musimy działać profesjonalnie, dlatego my u nas segregujemy te rzeczy i u nas pojechały rzeczy tylko dokładnie te, które były zapotrzebowane.
Będzie pan walczył z bobrami na Pomorzu Zachodnim? Premier mówił, że trzeba walczyć, a eksperci, że gryzonie odgrywają kluczową rolę w małej retencji.
Mamy taką teraz możliwość, że można, ponieważ bobry są pod ochroną, ona została na jakiś czas wyłączona na te działania, ale u nas Mieliśmy 2 czy 3, 4 może miejsca takie, gdzie bobry zrobiły szkodę i u nas nie ma takiej konieczności ani jakiejś takiej nagłej potrzeby, żeby zmniejszać tą populację, czy żeby z nią walczyć, więc mamy taką możliwość, ale my z niej nie korzystamy.
Dziś rozmowa głównie o tym, że zmierza do nas fala, ale pojawiają się też inne pytania od słuchaczy na naszym radiowym Facebooku.
Mhm.
Pani Renata, jak się domyślam, ze Świnoujścia, prosi o zapytanie pana wojewody, co z finansowaniem przeprawy promowej w Świnoujściu oraz tunelu. Czy spotka się pan z mieszkańcami dzielnicy Warszów, czy wspomoże dzielnicę Warszów, aby niwelować uciążliwości portowej na mieszkańców dzielnicy? Pylenie, hałas.
Wiem, znam cały czas tą sytuację, słyszałem o niej. Jeżeli chodzi o przeprawy, to jest, wiem, że ta sytuacja, że teraz, kiedy powstał tunel, przeprawa musi być finansowana bezpośrednio przez miasto i to jest problem. Ten problem został omówiony na specjalnym spotkaniu pani prezydent z ministrem Marchewką i ministrem spraw wewnętrznych administracji. Wiem, że trwa tam jakaś procedura i umowy na ten temat, ale to jest pierwszy adres, to jest Ministerstwo Infrastruktury i tam trwają te prace. No, dzisiaj od tygodnia zajmujemy się innymi rzeczami, ale oczywiście znam i pracujemy nad tym z panią prezydent, jestem w kontakcie, pracujemy nad tym, żeby Świnoujście no, miało tą ulgę finansową ze względu na tą konieczność jakby równoczesnego utrzymania i tunelu, i przeprawy.
Mhm.
Więc znam tą sprawę, ministerstwo pracuje nad nią.
I jeszcze pani Renata dopytuje, czy możliwe będzie wprowadzenie jakichś rekompensat dla miasta i lokalnych małych biznesów, które ledwo wiążą koniec z końcem w związku z istnieniem strefy, czyli zamknięciem ulicy Ku Morzu.
No w tej strefie są dwa takie miejsca, to jest oczywiście Fort Gerharda i Latarnia i tam ten transport odbywa się wodą, to już wiemy.
Fort Gerharda.
Ale chcę też powiedzieć, że dla tych osób, które prowadzą agroturystykę, agrobiznesy w tym miejscu, uruchomiona została specjalna plaża na wysokości podziemnego miasta, gdzie dojeżdża opłacany przez Gaz System autobus, uruchomiony przez panią prezydent, więc w sensie takiego wypoczynku, dostępu do plaży, zresztą plaża była strzeżona, jest zapewniony i tam można robić. No tutaj mogę powiedzieć tylko tyle, że cały czas mamy podwyższone stany antyterrorystyczne Bravo 2 i wiemy, że do momentu, kiedy to się nie poprawi czy nie zmniejszy, no nie możemy inaczej realizować dostępu jak w ten sposób. Jest mi przykro. Proszę o taką mieszkańców, o taką wyrozumiałość, dlatego że LNG dostarcza 40% gazu do całej Polski, więc wyobraźcie sobie Państwo, gdyby tam coś się wydarzyło niebezpiecznego, no musimy też taką solidarność z wszystkimi mieszkańcami Polski też mieć.
Panie wojewodo, a finansowa pomoc dla małych biznesów, bo o to pani Renata pyta?
No to jest pierwszym adresem zawsze jest samorząd, ale nie znam ustaleń w tej sprawie, po prostu nie wiem.
Okej, dziękuję. Moim państwa gościem był wojewoda zachodniopomorski Adam Rudawski.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.